I bardzo chciałem podziękować JOW-owi, chyba tak to można nazwać, czyli Stowarzyszeniu JOW, osobiście panu profesorowi Przystawie, bo to on jest tutaj takim człowiekiem, który w całej Polsce propaguje jedyną, najlepszą, najmądrzejszą ordynację wyborczą. I brawo dla pana profesora, nigdy nie marnował czasu, kiedy prosiliśmy, przyjeżdżał do nas, uczył nas, organizował konferencje w całej Polsce.
Proszę Państwa, nasze marsze odbywały się do tej pory pod hasłem Marsz na Warszawę. Tutaj właściwie, kiedy się jechałem dzisiaj na to spotkanie, przygotowałem sobie jakby taki przegląd wojowników, którzy dojechali tutaj z daleka, z Koszalina, Lubina, Wrocławia. Demonstracja o podstawowe prawa obywatelskie. To nie jest demonstracja o podwyżki biletów. To nie jest demonstracja o obniżki cen biletów tramwajowych. To nie jest demonstracja o dopłaty. To jest demonstracja o to, żebyście nie byli chłopami pańszczyźniatymi. To jest demonstracja o to, żebyście byli prawdziwymi obywatelami. Prawdziwi obywatele mają prawo kandydowania do wszystkich ciał przedstawicielskich. W Polsce polscy studenci, polska inteligencja, polski chłop, polski robotnik, nikt tego prawa nie ma. Odebrano nam to prawo, zawłaszczyli sobie to prawo. Te prawo mają koterie partyjne do wyznaczania, kto będzie na jakim miejscu na liście. Chcemy z tym zerwać. Chcemy, żeby w Polsce każdy obywatel mógł kandydować do Sejmu, jeżeli tak uzna, że na to zasługuje i że tego chce. Tego prawa nikt nie może nam odebrać. To jest niezbywalne, kardynalne prawo obywatelskie. A w Polsce, która po świecie ogłasza się jako demokracja, która jeżdżą nasi politycy po świecie uczyć demokracji Białorusi, Libii, kogo tylko, w Polsce tej demokracji nie ma. Nie ma podstawowych praw obywatelskich.